I nikt za nas Polski nie zmieni. Musimy zacząć działać. Musimy razem zdecydować, jak jutro ma wyglądać Polska. Dlatego w sierpniu zapraszam Was do Olsztyna na Campus Polska Przyszłości. Tam wymyślimy nową Polskę. Polskę, w której dobra edukacja daje dobrą pracę, w której oddycha się czystym powietrzem, w której kobiety i mężczyźni mają równe prawa i nikt nikomu nie mówi, jak ma żyć.
A po co Trzaskowskiemu Campus Polska Przyszłości? Czy to jest taka alternatywna młodzieżówka wobec PO, czy jakaś jej bardziej lewicowa wersja?
No ja mam wrażenie czasami, że Trzaskowski się zaczyna wstydzić trochę Platformy Obywatelskiej, swoich korzeni, a to wymyślił jakiś swój ruch społeczny, który chyba mu nie wypalił. Teraz wymyśla ten kampus dla młodzieży. No, zobaczymy, jak mu to wyjdzie na końcu. Natomiast zdecydowanie ja także słyszałem kuluarowo takie głosy, że posłowie Platformy są coraz bardziej zirytowani zachowaniem pana Trzaskowskiego, który tak zdaje się być jedną nogą Platformy, a drugą poza i jakby szuka jakichś możliwości alternatywnych działań politycznych. Także jest takie domniemanie, że pan Trzaskowski po prostu buduje sobie jakieś takie poduszki, takie okręty rezerwowe, w razie czego gdyby Platforma zaczęła tonąć tak maksymalnie.
Campus Polska to nie jest inicjatywa potrzebna Rafałowi Trzaskowskiemu, dlatego że Trzaskowski młodość, przynajmniej tę pierwszą, ma już za sobą. Campus Polska to jest inicjatywa potrzebna młodym Polkom i młodym Polakom, wszystkim tym, którzy chcą działać ponad partyjnymi barwami. A wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski ze swoimi doświadczeniami, ze swoimi kompetencjami, ze wszystkimi umiejętnościami, jakie prezentuje, jest chyba najlepszym animatorem dla takiej właśnie inicjatywy i z całego serca życzę mu powodzenia.
A to prawda, że ta inicjatywa budzi taki niepokój w Platformie Obywatelskiej?
We mnie nie budzi żadnego niepokoju, przyklaskuję jej obiema dłońmi, w szczególności dlatego, że jednym z paneli tematycznych będzie ultra ważny dzisiaj problem bezpieczeństwa młodzieży w internecie, cyberbezpieczeństwa, incydentów, ataków informatycznych.
No na pewno próba przyciągnięcia młodego elektoratu, to nie ulega najmniejszej wątpliwości. Co on z tym elektoratem zrobi młodym, to też nie wiemy. No właśnie, czy on chce dalej być w Platformie i wtedy to będzie poszerzenie istniejącej młodzieżówki właśnie, czy też tworzenie młodzieżówki swojego nowego ruchu. Tak jak to chyba Frasyniuk, Władysław Frasyniuk powiedział, kampus, szkoda, że pan Trzaskowski nie mówi po polsku, no bo mówi, bo co to za kampus, jest polskie słowo kampus, pisane przez K, a nie angielskie. No ale tak pan Trzaskowski lubi się chwalić swoimi wieloma językami, więc nawet w takiej formule używa języka obcego. Jak spojrzymy na zaplecze, nie wiem, czy to intelektualne, czy finansowe, tego kampusu, no to tam są same organizacje międzynarodowe. Akurat mam przed sobą tutaj stronę, więc partnerzy to Robert Schuman Institute, Konrad Adenauer Stiftung i International Republican Institute. Tak.
Ja mam wrażenie, że on od dłuższego czasu przez wiele osób jest namawiany, a to zbuduj jakiś ruch, który będzie związany z nazwą, która się dobrze kojarzy, Solidarność, a to kolejne jakieś inicjatywy, które no, niestety się nie udają. No i teraz ten ruch, który ma być takim wyjściem, jak rozumiem, do ludzi młodych. To znaczy ja się cieszę, że bo każde jakby wyjście do ludzi młodych, pokazanie, czym jest polityka, jak się robi tą politykę, bez względu na to, kto to robi, to dobrze, bo przecież ktoś do tej polityki po nas musi wejść, ale nie sądzę, żeby z tego się coś urodziło wielkiego, co mogłoby odbudować po pierwsze Platformę Obywatelską, a po drugie dać jakiś wiatr na taką, nie wiem, nową inicjatywę Rafała Trzaskowskiego, bo mam wrażenie, że w samym prezydencie Rafale Trzaskowskim siedzi coś takiego, nie bardzo mi się chce pracować.
Na pewno jest to pewien sygnał, że nie podoba mu się, nie zgadza się z tym, co dzieje się w Platformie, że tworzy coś nowego, coś, co nie jest odrębnym bytem partyjnym, ale coś, co może przyczynić się do stworzenia w przyszłości jakiejś nowej formuły politycznej. Natomiast jak tu Trzaskowskiego, tak trochę zatrzymał się w tym procesie decyzyjnym. Coś chce, coś zapowiada, nie robi tego, czy też nie robi tego, jak zapowiada. Zawsze jest ten pół kroku. Myślę, że to pokazuje jego taki portret charakterologiczny, że i chciałby, i boi się jednocześnie. No pytanie, czy to jest lider, który mógłby pokusić się o konkurowanie, uwaga, z Jarosławem Kaczyńskim, który zawsze bardzo dobrze wie, czego chce.
TVP Info. Wiesz więcej.